Wydaje mi się, że jesteśmy live. Cześć! Trochę po takiej dłuższej przerwie, ale w końcu udało się i jesteśmy. Jestem. Mam nadzieję, że ktoś dołączy. Jeżeli nie, to spoko, później będziecie mogli sobie to zobaczyć. Co się działo, jak mnie tutaj nie było, dlatego że praktycznie cały czas pracuję na Instagramie i cały czas jestem na Facebooku, na YouTubie i tak dalej, i tak dalej, ale no właśnie, ale u klientów, a nie u siebie. Cześć, widzę, że ktoś dołącza. Cześć, miło mi, że jesteś. Słuchajcie, dzisiaj chcę sobie pogadać troszkę o tym właśnie brandingu, takiej identyfikacji wizualnej w biznesach online, dlatego że sama jestem świeżo po rebrandingu, a dokładnie wczoraj ukazał się taki podcast, który nagrałam kilka dni temu. Hej, Kopi w biznesie, stęskniłam się za tobą, musimy się umówić kiedyś na Clubhouse'a jeszcze, <laughs> albo na jakiegoś live'a, to było fajne, tęsknię za tym trochę. Wracam do tematu. Spotkałam się z Kasią z Yellow Studio, która robiła dla mnie cały rebranding w worqAssist i co? I sobie trochę pogadałyśmy właśnie o tej identyfikacji wizualnej. <laughs> Koniecznie, tak. I wiecie co? Kwestia jest tam taka, że w trakcie tamtej rozmowy, tak jak pisałam i mówiłam wczoraj na stories, miałam kilka razy takie wow i takie naprawdę olśnienie, takie wiecie, rzeczy niby oczywiste i tak dalej w tych naszych biznesach online i tak dalej, które możemy teoretycznie od tak sobie machnąć i zrobić, a niekoniecznie od razu inwestować w całą tą identyfikację wizualną. I teraz słuchajcie, co mi powiedziała Kasia. Jeżeli ktoś nie słuchał, to odsyłam w bio worqAssist jest link do artykułu, w którym jest link i można odsłuchać bezpośrednio wszędzie, w zasadzie na Spotify'u, w tym Spreakerze i tak dalej, tego odcinka, tego podcastu. I tam właśnie Kasia powiedziała rzecz taką naprawdę genialną, która takie, wiecie, olśnienie, takie wow mi zrobiła kilka razy, bo wcale nie trzeba startować z biznesem online, na przykład jako wirtualne asystentki, z pełną, full wypaśną, drogą identyfikacją wizualną. Wcale nie trzeba mieć logo. Ja gdzieś tam sobie kilka lat temu właśnie utegowałam, że kurczę, ja to logo muszę mieć i gdzieś tam to pierwsze logo worqAssist powstało i tak dalej. Teraz jest trochę podkręcone, aczkolwiek dalej w tym samym stylu i dalej podobne, ale trochę zmieniły się kolory i tą całą identyfikację już powoli, powoli w międzyczasie, między zadaniami dla klientów, gdzieś tam udaje się nam wprowadzać w worqAssist, więc to jest genialne. A co powiedziała mi Kasia?
Kasia powiedziała mi to, że jeżeli nie mamy budżetu, jeżeli startujemy z biznesem online, czy jako wirtualne asystentki, czy jako niewirtualne, po prostu startujemy ze swoim biznesem, ze swoją marką i jeżeli kreujemy się jako, chcemy kreować się jako marka osobista stricte, to fajnie na początek, zamiast inwestować w całe identyfikacje wizualne, walnąć sobie, wybrać sobie po prostu kolory marki. Takie kolory, które gdzieś tam czujemy w środku, takie, które mogą się nam po prostu podobać i takie, które mogą fajnie prezentować nasz biznes. I co? I mając te kolory i tak dalej, wiecie, w worqAssist to były takie w zasadzie moje ulubione kolory, bo od czasu, kiedy zostałam mamą, akurat mam córkę, zaczął podobać mi się kolor różowy. To wydawało mi się takie dziwne, ale rzeczywiście tak serio było i tak jest. Dalszej tak lubię ten różowy, ale taki bardziej, wiecie, pudrowy. I w tym momencie mam to takie trochę właśnie takie niby róż, niby wpadające trochę w taki jakiś fiolet i tak dalej. I słuchajcie, to co Kasia zrobiła z tymi moimi kolorami, jakie wybrała, naprawdę są genialne. Co prawda są prawie że takie same jak były, bo to jest to, co czułam, ale trochę po prostu je podkręciła, więc to jest super. I słuchajcie, mając kolory marki, możemy sobie je dać wszędzie w zasadzie, w postach, w socialach, na www i tak dalej, możemy je mieć i możemy po prostu zrobić sobie porządną, fajną sesję biznesową, fotograficzną. I w tym momencie, na przykład ja tutaj jestem, wiecie, z podwórka tych wirtualnych asystentek, więc tutaj pod tym kątem mówiąc, to jest takie wow, dlatego że raz, mając swoją sesję biznesową, mając fajne swoje zdjęcia, do których wyglądamy profesjonalnie, o to chodzi, żeby ten swój profesjonalizm pokazać klientom przede wszystkim na tych zdjęciach, dajemy sobie je w naszych socialach, dajemy sobie je na naszą stronę internetową i słuchajcie, to naprawdę może zdziałać naprawdę cuda, bo klienci po prostu nas poznają i widzą. Także nie musimy od razu inwestować nie wiadomo jakiej sumy, bo wiadomo, identyfikacja wizualna to też jest wydatek, ale no właśnie. I to jest takie, wiecie, takie proste. A teoretycznie możecie powiedzieć, ktoś z Was może powiedzieć, że hej, dobra, no ale jak te kolory dobrać i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, to jest naprawdę czasem bardzo proste, dlatego że nawet jak sobie wejdziecie, nie wiem, na stronę Adobe przykładowo, mają taką aplikację jak Colors i w ramach tej aplikacji tak samo są też inne, podobne z innych systemów, aplikacje zupełnie bezpłatne. Możecie sobie dobrać zestaw takich podobnych kolorów, czyli na przykład powiedzmy jeden taki bazowy kolor sobie gdzieś wybieramy i do tego dopasujemy jakieś inne. I to jest naprawdę genialne, po prostu genialne. Mając kolory, mając kilka fajnych zdjęć, jeszcze jak te wybierzemy kolory sobie, robimy sobie sesję biznesową i do tej sesji się fajnie przygotujemy i na przykład mamy jakieś, nie wiem, tak jak ja mam tą taką jedną moją ulubioną bluzkę w kolorze worqAssist, no to to jest coś genialnego, naprawdę, naprawdę, bo słuchajcie, tak jak Kasia mówiła w podcaście wczorajszym, ludzie po prostu sobie zapamiętują nas, po prostu zapamiętują te kolory i po prostu z nimi nas kojarzą. I to jest fajne. I to jest fajne, bo im częściej właśnie widzą te nasze kolory, widzą tą naszą twarz gdzieś, czy w socialach, czy w reklamach, czy gdziekolwiek, to automatycznie pyk, zaczynają nas lubić. A chyba o to chodzi w tych biznesach online, nie? Okej. To w zasadzie tyle, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Zdradzę jeszcze, że trochę się będzie dziać w przyszłym tygodniu, później w kolejnym tygodniu w worqAssist, potem będzie grudzień. A na grudzień to planuję taki sztos, że mam nadzieję, że się Wam coś spodoba. I co? Dajcie znać, co u Was słychać, jak działacie, co robicie i tak dalej. Będzie mi bardzo miło. I co? I mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Dzięki bardzo za dzisiaj i trzymajcie się. Aha, live'y wracają, tak sobie myślałam, że to będzie taki, powiedzmy, sezon drugi i myślę, że tak będę to może sezonować, bo gdzieś tam jakieś tematy pozbieram i takie bardziej tematyczne, może te nasze live'y worqAssist na żywo zrobię. Dajcie znać w komentarzach pod tym wideo, jeżeli oglądać nagranie albo teraz na żywo, co o tym myślicie. Myślę, że to będzie fajna sprawa. I co? Dzięki bardzo za dzisiaj. I pamiętajcie, środa minie, tydzień zginie. Spotkamy się za tydzień o 11:00 i myślę, że ta 11 to będzie taka lepsza godzina, dlatego że dużo wiadomości od Was dostałam, że czasami fajne tematy poruszam, tylko ta godzina taka trochę niepasująca była do tej pory, więc mam nadzieję, że uda się Wam być i dzięki bardzo jeszcze raz. Trzymajcie się. Środa minie, tydzień zginie, pamiętajcie. A jutro zaczynam długi weekend, także to jest fajne. Trzymajcie się. Cześć. Cześć.